To jest taki tekst, który można komentować 4 dni. W każdym razie zdarzało mi się nieraz mówić całe rekolekcje do tego tekstu, więc proszę się nie bać. Chcę powiedzieć to, co w tym tekście dla mnie jest najważniejsze. Jak czytamy ten tekst, to wydaje nam się, że tym, komu, jak się mówi ważne, to mikrofon się siada. Może ten drugi? Zawsze jak mówię coś ważnego, to mikrofon się psuje. To może się wydawać, jak się czyta ten tekst, że tym, któremu zależy na spotkaniu, jest Zacheusz. Tak ten tekst jest napisany. Tymczasem nieprawda. Zacheusz chce tylko zobaczyć Jezusa. Jest jego ciekaw, kto to jest. Czy ta ciekawość w nim jest tak ogromna, że potrafi zrobić z siebie kogoś śmiesznego. Łatwo sobie wyobrazić takiego szefa wszystkich celników, który wychodzi na drzewo. No, robi z siebie wariata. Ale ciekawość w nim jest tak mocna. Niemniej to jest takie spotkanie, do którego nie ma prawa dojść, bo on go nie szuka, a Jezus nie powinien był do niego iść. I do tego spotkania dochodzi tylko dlatego, że Jezus ma wewnętrzny przymus pójścia do Zacheusza. I to jest to, co mówi. Zejdź, bo ja muszę zatrzymać się dzisiaj w twoim domu. Znaczy, Jezus ma w sobie absolutne przynaglenie do spotkania z tym człowiekiem. I to jest przymus, ale wewnętrzny, mocny wewnętrzny imperatyw. Muszę spotkać się z tym człowiekiem. Muszę wejść do niego do domu. To wtedy oznaczało znacznie więcej niż dzisiaj. Szkoda, że dzisiaj nie oznacza tyle samo. Nie? Że mogę pójść do kogoś do domu. Mogę z nim zająć miejsce przy stole. Mogę z nim zjeść posiłek. Myśmy to wszystko potracili w barach szybkiej obsługi. Nie? W Jezusie jest przymus wejścia w głęboką relację z człowiekiem, którego wszyscy wytykają palcami i wszyscy są oburzeni tym, co się stało. Wyglądałoby, że to Zacheusz szuka spotkania, że Zacheusz chce go zobaczyć i wychodzi na tę sykomorę, ale potem widzimy, jak to się naprawdę dzieje, że Jezus, kiedy podszedł pod tę sykomorę, to podniósł oczy, żeby się z nim spotkać wzrokiem, żeby rzeczywiście go zobaczyć. To Jezus jest pierwszym, który go widzi. I potem Jezus mówi, bo ja tu przyszedłem szukać i znaleźć tego, który jest zgubiony. Więc Inicjatywa jest pozornie po stronie Zacheusza. Jezus przyszedł do tego Jerycha z racji na Zacheusza. On go przyszedł tam znaleźć. I pytanie jest, skąd w nim jest taka determinacja? Odpowiedź jest udzielona przez Jezusa, bo Jezus widzi w Zacheuszu syna Abrahama. Nie ma nikogo w Jerychu, kto by w ten sposób na Zacheusza patrzył. Wszyscy w nim widzą złodzieja, łotra, kolaboranta z Rzymem. Nie. Możecie wymyślać wszystkie najgorsze określenia, każde pasuje. Nie. Wszyscy widzą w nim tylko to. Jezus widzi w nim syna Abrahamowego. I ma tę niesłychaną zdolność, że kiedy do niego wchodzi do domu, to samo to, że do niego wszedł i samo to, że zajął przy nim miejsce, z nim miejsce przy stole, to odsłoniło w Zacheuszu tę jego wielką godność syna Abrahama. Nie? To nie upomniał go, nie nagadał mu, nie oprzezywał, nie osądził, nie ocenił. Pokazał mu miłość i to okazanie miłości wydobyło z niego na jaw syna Abrahama, kogoś, kto się stosuje do prawa. Nie zrozumiemy postawy Zacheusza, jak nie przeczytamy kilku fragmentów Tory i jak nie przeczytamy dalej też, bo trzeba by przeczytać pierwszą księgę Samuela, kiedy Dawidowi jest opowiadana historia o bogaczu, który przyszedł do biedaka. I ten, chociaż miał wielkie stada, to przyrządził na kolację dla gościa owieczkę, którą zabrał biedakowi. Nie? I tam jest, Dawid się oburzył i powiedział tak, że wynagrodzi za tę owcę w czwórnasób, ponieważ dopuścił się czynu bez miłosierdzia. Jak Zacheusz mówi, że jeśli kogoś skrzywdziłem, zwracam poczwórnie, to on nawiązuje do tego tekstu, to znaczy stosuje się do prawa. To prawo jest w Księdze Wyjścia napisane, to prawo jest też w Księdze Kapłańskiej, że jeśli skrzywdziłeś, jeśli się dopuściłeś czynu bez miłosierdzia, masz zwrócić poczwórnie. Nie? Naraz w nim odżyła cała lektura Pisma. Nie? Widać, jak w nim się odrodził, ukazał, objawił syn Abrahama. To jest przepiękne. Nie? Takim go Jezus widział i takiego z niego wydobył. Ta jego godność, która była zasłonięta i zasłonięta przed oczami wszystkich.
Ostatnia rzecz, jaką chcę powiedzieć, ona gdzieś tam we mnie siedzi, to jest to, żebyśmy się tak za bardzo nie oburzali tymi wszystkimi, którzy byli oburzeni na Jezusa, bo ja myślę, że dość często my sami takiemu zgorszeniu ulegamy. Do kogo On poszedł? Z kim On się spotyka? Nie? Nam się wydaje, że jak wchodzisz do czyjegoś domu, to od razu legitymujesz wszystkie jego czyny. Legitymujesz wszystkie jego decyzje. Nie? Jeszcze ci zrobią zdjęcie. Patrzę na rektora, bo wiele mógłby na ten temat powiedzieć. Nie? Dobre zdjęcie potem we wszystkich odsłonach figuruje. Nie? Z kim on się spotyka? Jak mógł w ogóle? W imię czego? Nie? Jesteśmy tak samo oburzeni, jak ci wszyscy w Jerychu. Jesteśmy tak samo oburzeni. Ale oczywiście łatwiej się jest oburzać na nich niż na siebie. Ja tyle. Rabi Boaz, chodź. Ten mikrofon działa, tamtego nie bierz.